To serwus. Dzisiaj wybraliśmy się na wschód słońca w Góry Stołowe. Jesteśmy na ruinach Fortu Karola. Dobra, ruiny to może zbyt szeroko powiedziane. Tak naprawdę kilka ścian, jeden podest, jakiś zamieniony w punkt widokowy i to generalnie wszystko, co tutaj jest. No ale mamy piękny widok na Szczeliniec o wschodzie. Mam nadzieję, że tutaj pogoda piękna. To mam nadzieję, że słoneczko ładnie oświetli najwyższy szczyt Gór Stołowych. No i będzie można zrobić kilka fajnych jesiennych zdjęć. No pogoda piękna, bezchmurne niebo. Już złota łuna wyłania się zza horyzontu. Tylko że zimno. Jakieś minus 3 stopnie. No, pierwsze przymrozki tej jesieni, takie konkretniejsze. No to sami zobaczcie, jak to wygląda.
No, to jesteśmy po wschodzie słońca. No może nie był spektakularny, ale na pewno był przepiękny. Warunki na dole, niedaleko Szczelińca, takie lekko zeszroniałe trawy, jeszcze trochę balotków siana, słomy. No i przepiękne, rdzawe i złote drzewa. Zresztą zobaczcie sami, jak to wyglądało. Teraz wybieramy się dalej. Jeszcze nie do końca wiemy gdzie, bo opcji jest kilka. No i wszystko zależy tak naprawdę od tego, jak się trochę odmrozimy po przemarznięciu. Zobaczymy, na co będziemy mieli ochotę.
Jedziemy teraz do Międzygórza. Do naszego ulubionego Międzygórza. W zeszłym roku opuściliśmy i nie byliśmy tam. A tak to co roku. No, przepiękne miasteczko. Chociaż może miasteczko to na wyrost powiedziane. Ale no przepiękna miejscowość w takim austriacko-szwajcarskim stylu. Można powiedzieć miejscowość ślepa, czyli tą drogą, którą się do miejscowości wjeżdża, tą samą się wyjeżdża. No, zobaczymy, czy przez te 2 lata, jak nie byliśmy, czy coś się tam zmieniło. Pokażemy wam. Chodzi o giganta w każdym razie, to jest dom wypoczynkowy, zbudowany pod koniec XIX wieku, z niezwykłym klimatem w środku, często gęsto ze skrzypiącymi podłogami, temperaturą w pokojach taką jak na zewnątrz, czego zresztą doświadczyliśmy. No. I przejdziemy się, zobaczymy, jak to pięknie Międzygórze wygląda w tych cudnych, już można powiedzieć, jesiennych barwach, które nas otaczają.
No to jedziemy, tak?
No to jedziemy.
To jesteśmy w Międzygórzu. Zmierzamy teraz do wodospadu Wilczki. No chyba po Kamieńczyku jednego z najwyższych polskich wodospadów, ale wodospadu sztucznego. Nie jest on stworzony przez przyrodę, tylko człowiek go stworzył. Po pięknie odrestaurowanym całej okolicy wodospadu. Kiedyś to tutaj był dramat, teraz to już pięknie tutaj zrobili. Zresztą sami zobaczcie, jak wodospad i cała okolica wygląda.
Czekaj, czekaj, Laja, co?
Także tak wyglądał wodospad Wilczki. Teraz będziemy zmierzać do centrum Międzygórza. No, obejrzeć tradycyjne budynki, te najbardziej takie charakterystyczne. Wspomnianego wcześniej giganta. No i pokażemy wam, jak to wygląda. A nad nami jedna z ciekawszych budowli Międzygórza i dom wypoczynkowy Sabat. I tak oto po krótkiej przechadzce opuszczamy już Międzygórze. Teraz będziemy się kierować na zaporę.
Dobra, wybieramy się teraz na zaporę wodną w Międzygórzu. O, na rzece Wilczka. No już ją widać. Bardzo potężna budowla. Zobaczymy, co tam z góry będzie można zobaczyć. I później z dołu, bo tu widać, że można ją sobie tak przejść góra-dół. To chodźcie z nami. No to koniec dzisiejszej wycieczki, naszej rozgrzewki. W przyszłym tygodniu kolejny wyjazd, no nie górski. Także kości rozgrzane, mięśnie rozgrzane. Piękna jesień w górach obejrzana. Także jak podobał Ci się filmik, zasubskrybuj, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!